Hej kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj wraz z Paulą będę mierzyła się w przeróżnych konkurencjach, ale nie będzie to takie proste, ponieważ będziemy pozbawione najważniejszego zmysłu, jaki w sumie posiada człowiek, czyli wzrok.
Ejka!
Te oto opaski będą przeszkadzały nam w najbliższych pięciu różnych konkurencjach, a pierwszą z nich będzie jazda na orientację. Ja nie wiem sobie, jak nazwać tą kategorię. Zamysł tego jest taki, że będziemy jechać z Bartkiem samochodem na czuja, na czuja i będziemy musiały odgadnąć, w którym miejscu się znajdujemy.
Na czuja. <laughs> Tak zwanego.
Proste?
Banalne.
Banalne, a zaraz się okaże, czy to takie banalne. Także teraz ciupaga, która pierwsza wchodzi do samochodu. Ciupaga! Wchodzisz pierwsza. W tym czasie, kiedy Paula wchodzi do samochodu, wy możecie, widzowie, zejść na dół i zasubskrybować mój kanał i zostawić łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z Paulą.
O.
Paula, czemu akurat uciekłaś? O tobie mowa. <laughs>
Dobra, Paula, ostatni raz widzisz, gdzie jesteśmy. Także opaska na oczy i ruszamy.
O Jesus.
Nie.
Dobra, na razie będzie łatwo, bo wiem, że wyjeżdżamy spod Rossmanna. Nie zatrzymujesz się, jedziesz prosto.
Dużym minusem dla mnie jest to, że dzielnica, w której się znajdujemy, jest strasznie wyżynna i cały czas jest góra, dół, góra, dół, więc to może być dla ciebie ułatwienie.
Tak. Niedługo powinieneś dojechać do ronda.
O, ale ładny kościół.
Dobra, dobra, nie czaruj. Okej, pierwszy zjazd, przejeżdżamy koło pod... Nie, jedziemy dalej. <laughs> Dalej, wracamy się. Wracamy się? Chyba się wracamy.
Nie.
No jak nie?
A nie zrobił na przykład półtora kółka?
O kurde, <laughs> nie mam pojęcia może.
Ale świeci, aż sobie przesłonię, ojeju.
No, jedziemy w prawo, więc słońce ma prawo e, świecić tobie w twarz, ponieważ ta strona jest bardzo nasłoneczniona. Teraz mniej więcej jesteśmy na wysokości Żabki. Dlaczego my stoimy?
Nie wiem.
Tu nie ma świateł nigdzie, chyba że już przejechaliśmy przez pasy i stoimy pod estakadą. Ale z drugiej strony, czy ty byś wjeżdżał na estakadę, to nie miałoby sensu. Musimy się... Po... Jedziemy prosto.
Na ile oceniasz swoją orientację w ogóle?
<laughs> No, w tym momencie to na dziesięć. Ja mam wrażenie, że nie jesteś w stanie mnie niczym zagiąć.
Że wiesz, gdzie jesteśmy? Tak? A na przykład tym, że z tobą rozmawiam teraz i nie ogarnęła?
<laughs> Nie przeszkadza mi to.
Nie przeszkadza ci to totalnie?
Nie, nie. Jedziemy cały czas prosto. Ale się, <laughs> to będzie po prostu największa beka. <laughs> Jak się okaże, że jesteśmy gdzieś w zupełnie drugą stronę. Ojoj, tej okolicy nie znam. Poczekaj, tam nie ma skrętu nigdzie przecież. Boże, gdzie my jesteśmy? Jezu, ty tu zawracasz gdzieś? Przecież tu nigdzie nie można zawracać. Nie, no to już jestem, jestem spalona.
Oj, musimy się zatrzymać, bo piesek przechodzi.
O, ciuciuś.
Chciałabyś go zobaczyć pewnie, nie? Ale nie możesz!
No. <laughs> Najgorzej. Nie wiem, no podejrzewam, że wyjechaliśmy znowu na główną i skręcasz w prawo, to by miało sens.
Kurde, ale długie te światła.
No, nie wiem, nie wiem. Myślisz, że to światła? Czy po prostu stoimy, <laughs> żeby nie zmylić? Boże, człowiek jest taki zdezorientowany. Jestem ja.
Ale zobacz, to jest jeden zmysł tylko, nie?
Mhm.
Wyobrażasz sobie teraz tak żyć?
Nie. Ale ja mam wrażenie, że ty jedziesz cały czas prosto, więc albo musiałeś się wrócić i jesteśmy blisko punktu wyjścia, albo jesteśmy już w ogóle gdzieś w Meksyku.
Jezus, co ty tyle jeździsz?
Ile zakrętów, co?
Strasznie. Przecież ty w kółko się kręcisz. Znowu na rondo wjechałeś?
Nie. Dobra, Paulina, według ciebie, w którym miejscu się teraz znajdujemy? Widzowie widzą mapę, w którym miejscu jesteśmy.
Bym obstawiała, że jesteśmy... Gdzie jest ten park handlowy? Mniej więcej.
Możesz zdjąć opaski, zobaczyć, gdzie jesteśmy. <laughs> Jesteśmy tu, gdzie zaczynaliśmy.
Serio?
I generalnie nie o wiele się pomyliłaś, bo jakieś, myślę, dwieście metrów? No nic, no w takim razie jedziemy po Wiktorię. No i chyba będę musiał to ocenić po prostu po odległości, kto będzie bliżej. Dobra, młoda, widziałaś, gdzie jesteśmy?
Tak.
Jedziemy tą samą trasą, co Paulina.
Są światła przede mną i teraz będziemy pewnie gdzieś skręcać. Ale czekaj, idzie, to jest za długo. O nie, ja już się zgubiłam.
Masz tutaj górki z górki, więc możesz to jakoś też tym się kierować.
No pokierowało mnie właśnie to, że ta trasa, którą jedziemy na sto procent, właśnie jest taka lekko wyboista. I wydaje mi się, że gdzieś tutaj już obok jest moja szkoła, do, którą, do której chodziłam z Paulą. Tak, bo jesteśmy teraz na rondzie, moi drodzy. I jesteśmy na pewno na rondzie. <laughs> Ale gdzie? Jedziemy w dół? No ja nie wiem. Teraz, proszę Państwa, skręcamy w prawo. Jesteśmy gdzieś, gdzie kiedyś mieszkałam, tu po, po prawej stronie. Tu kiedyś mieszkałam, prawda? I tutaj jesteśmy teraz na przejściu dla pieszych. I tutaj pewnie jakiś człowiek przychodzi i myśli, czemu ta debilka ma opaskę na oczach.
O, no, on chyba pomyślał.
On chyba właśnie tak pomyślał, pan.
No, serio. Ej, co on ci pokazuje?
To jest estakada nad nami, ale nigdzie nie skręciliśmy, pojechaliśmy prosto. Kierunkowskazy jakoś mają inaczej je słychać?
Tak, to jest kierunkowskaz w lewo, a to jest w prawo.
To nie słychać inaczej. Ale skręcamy w lewo, prawda? No skręcamy w lewo. I teraz robimy zawrotkę i tam znowu jest estakada. Na milion procent. Czy jesteśmy na jakimś rondzie? <laughs>
Wiktoria ma bardzo słabą orientację w terenie, strasznie.
O nie, ja nie wiem, gdzie my teraz jesteśmy totalnie. Przez to, że mnie zagadaliście.
Ja tak starałem się Paulę zagadywać, ale twarda była i była cały czas skupiona.
Ja już, widzowie, nie wiem totalnie, gdzie jestem. Czej, hopka. Tu była hopka. Gdzie są hopki na Obórzu? Gdzie k***a jestem? Nie no dobra, wydaje mi się, że my jesteśmy w takich mm, uliczkach gdzieś niedaleko kościoła, tak mi się wydaje.
Kurde, ile ludzi. Akurat msza się chyba skończyła.
Ej, dobra, nie bejtuj mnie.
No, ej, skończyła się, no, dziewiętnasta.
dziewiętnasta, no.
Ale ktoś tu mieszka. Paula.
Ja tu mieszkam?
Mhm.
Może tak jest, może tak nie jest.
Kurwa, ja nie wiem! Ale mnie to wkurza, że ja nie wiem!
Dla kobiet to jest najgorsze <laughs> uczucie. Nie wiem.
One chcą wiedzieć wszystko.
Ja już teraz mam wrażenie, że ja sobie tylko tak jadę, żeby jechać.
Jesteśmy w punkcie docelowym. Gdzie jesteśmy w tym momencie?
Na Obórzu Centrum. Już mogę zdjąć?
Obórze Centrum, tak?
Tak. Mogę zdjąć opaskę?
Możesz.
No tak myślałam, że wrócimy tutaj. <laughs> Tak myślałam, ale potem uznałam, że nie, że to byłoby za łatwe, gdybyśmy wrócili do tego samego miejsca.
Trochę już spotkaliśmy się w połowie, więc co zrobimy? Wprowadzimy adresy Google Mapsa i zaraz damy wam znać, jaki jest werdykt. Dobra, sprawdziłem odległości, które podały dziewczyny do miejsca docelowego i okazało się, że obie trafiły w trzysta metrów od punktu. Także, no co, no nic innego nie pozostaje jak powiedzieć, że po pierwszej konkurencji macie remis.
No i zajebiście. Dobra, Paula, teraz lecimy trochę kreatywniej. Mamy tutaj takie oto piękne motylki, które będziemy musiały pomalować tymi oto farbkami. Masz piętnaście sekund na to, żeby zapamiętać kompozycję kolorów, bo nie będziesz ich widziała. A na całość mamy dziesięć minut. dziesięć minut będzie chyba wystarczająco, co?
Będzie.
Niebieski, biały, żółty, zielony, czerwony, limonkowy.
Zielony, brązowy, żółty.
Nieistotny czas, start.
To lecimy. Dobra, mamy pędzel, to jest pędzel i on jest taki nie za duży, nie za mały. Będzie idealny do malowania. I to już się... Ej, co ty tu już robisz? Czekaj, ja chcę... Poczekaj, poczekaj, wsparcie robimy, patrz, te kolory.
Patrz, patrz. Nie mogę patrzeć.
To jest chyba biały, to jest... <laughs> To mój palec! To jest czerwony, na pewno, bo to był chyba trzeci.
Ty mówisz do mnie czy do kogo?
Do ciebie i do widza.
Aha.
Przecież patrzę na ciebie, tak?
Nie widzisz, na ciebie patrzę?
Ja nie wiedziałam. <laughs>
Ty będziesz używała czerwony? Jak coś, to odkładam tu.
No, blisko, trochę, trochę do siebie.
Ja?
Tak, ty. I trochę w prawo. O, i w dół! Tak jest! Mamy to!
Gdzie była moja farba?
No właśnie dotknęłaś.
O, chyba tu.
No, Paula, świetnie ci idzie.
Dobra, czy ja już mam mokry pędzel?
Jeszcze trochę zamocz. Nie tak dziurka, Wiktoria.
Minut to za... Nie?
Do góry, w prawo. O tu, o, trafiłaś. No, rozmazujesz wszędzie.
Tu?
A po co ty dolewasz tego zielonego?
Dobra.
Tak?
Ja pierdzielę, przelałaś!
Jezu, przepraszam.
Ej!
Bartek, czy ja zamoczam w farbie?
Tak!
Tak?
Dobra.
Tak. Ślicznie ci idzie, Paula.
Tak?
Piękny kolor nałożyłaś teraz.
Tak?
Tak.
Dziękuję.
Co to jest za kolor?
No taki cudowy.
Bezbarwny?
Jak mi idzie? Dobrze?
Klasa, Wiktoria.
Tak?
Mhm. Pięć minut.
Co?
Co?
Trzeba przyspieszyć tempo. I teraz potrzebujemy jeszcze drugie czerwone skrzydło namalować. Gdzie jest czerwona farbka? Dobra, to jest czerwony. Lecimy z drugim czerwonym skrzydełkiem.
Jakim?
Czerwonym.
Taka wyrazista ta czerwień.
Czyli nie trafiłam na czerwony. Dobra.
Oj.
Wylałaś! Rozwaliłaś jej motylka!
Wylałam? O nie,
Ja
Nie.
przepraszam.
podniosę. Dobra, no. O, tro...
Co zrobiłeś?
Przepraszam. Co? Co?
Co zrobię?
Nie, nic, jest git.
Ty to wylałaś?
Nie widzę nic. Takie wypadki chodzą po ludziach.
Dobra, przez ciebie muszę wymienić pędzel. Teraz biorę jakąś inną farbkę i to będzie... O, to jest chyba żółty.
A skąd ty wiesz?
No bo dlatego wiem, że to żółty, dlatego że zapamiętywałam na początku kolory farb. <gasps> Paula!
Co?
Przecież ty mam motyla zalanego!
Niemożliwe.
Mam całego mokrego motyla.
Naprawdę. Jezu, przepraszam.
Tak.
Odkładamy pędzle, odkładamy!
Nie może być tak źle.
O Jezus. Ale ty takiego mrocznego tego motyla <laughs> zrobiłaś.
Co tu się stało? Ale Paula, jak ty to zrobiłaś, że tak to ładnie zrobiłaś?
No nie wiem, ja dotykałam sobie ranty i wiedziałam, że tu, tu są ranty, te skrzydła, że tu się kończy ten motyl, że jest zgięcie. Ja zapamiętałam jego kształt.
Ale kolory?
To przypadkowo.
Nie no, mój motyl też jest ładny.
Jest piękny. Naprawdę.
Powiedziałaś z takim przekonaniem, że prawie uwierzyłam. Teraz czekamy na werdykt, który może być na pewno ciężki.
Patrząc na to, oba mi się nie podobają, <laughs> ale z dwojga złego w tym przypadku wybieram motylka Pauli.
Nie ma co się oszukiwać, moja praca była słaba, ale spokojnie w kolejnej konkurencji cię rozwalę. Teraz, Paula, zabieram ciebie na zakupy. Słuchaj, pójdziemy sobie na wspólny shopping. Każda z nas będzie miała pięć minut na wybranie sobie odpowiedniej stylizacji. No i na końcu obie zmierzymy się, która stylizacja jest lepsza.
I ja będę wybierał.
Do dzieła.
Bartek. Sklep, który wybrałyśmy, to New Yorker, dlatego że żadna z nas w sumie nie chodzi tam zbyt często, więc będzie tym bardziej śmiesznie. A i widzowie, chciałabym dodać, że pomysł na tą konkurencję wzięłam od, nie wiem, kogoś z kanału Gen Z, gdzie oni wybierali właśnie stylizację na ślepo. I bardzo ten pomysł mi się spodobał, także chciałabym zobaczyć, jak nam to pójdzie.
Dobra, Paula, dawaj. pięć minut, czas, start.
Jesus. Ale kieruj mnie, żebym ja na nic nie wpadła.
Dobra. W prawo, w prawo, w prawo. Ja ci powiem tak, jesteśmy obecnie na kamizelkach, a przed tobą są klapeczki.
No.
To może klapeczki. A weź machnij ręką w lewo. Teraz nie, nie, <laughs> no, przed sobą coś masz fajnego.
Spodnie, spodnie.
Na pewno.
Tak, na pewno. <laughs> Czy to jest dobry rozmiar? Gdzie ty jesteś, Bartek?
Za tobą.
<laughs> Ciężkie są te spodnie.
Bo masz dwie pary.
Aha, nie mogę tego odłożyć.
<laughs>
No nie wiem, jaki Wiktoria nosi M-kę, nie?
A to sobie kupujesz, a nie jej.
Sobie?
Tak.
Dlaczego?
To dla siebie wybierasz outfit.
Co ty mówisz? To ja nie chcę spodni, ja chcę sukienkę.
No to se szukaj sukienek. Daj. A wiesz, że zostało ci trzy minuty?
Kurde.
Powoli, powoli. <laughs> To dla widza. Przymierzysz?
Okej, to jest coś przyjemnego w dotyku. No dobra, jaki to jest rozmiar?
czterdzieści.
Oj, oj, oj. Ja potrzebuję trzydzieści osiem.
trzydzieści osiem. Dobra, to powiedzmy, że to mamy. To ja na końcu tak, nie traćmy czasu, bo zostało ci bardzo mało czasu.
Tak? Dobra. Dobra.
<laughs>
O, materiał mnie interesujący. To ma długi, krótki rękaw? Co to jest? Jaki to ma rozmiar? O Jezu, to ma przód w ogóle? To biust będzie zakryty w tym? Co to jest za rozmiar?
Nie istotny jaki rozmiar, to jak ci się podoba.
Aha, no dobra. No.
No mega śmieszne. No dobra, to niech będzie to.
Okej, to zaraz po to wrócimy.
Pomocy.
No teoretycznie jakbyś podeszła jeszcze do przodu, to może coś fajnego. I minuta ci została ogólnie.
O, odkryte palce, buty. Dobra, weźmiemy to. U, u, u. I to chcę.
No okej, zostało ci dwadzieścia sekund.
Nie, nie, nie.
Nie? Okej, no to możesz ściągnąć opaskę. No i bierzemy wszystkie rzeczy po kolei.
Serio to wybrałam?
Tak.
Nie mogłeś mi powiedzieć?
Ale co miałem ci powiedzieć, że to twoje wybory.
Że idź dalej.
Gały widziały, co brały. <laughs> Dobra, Wiktorcia, Paula już jest w środku, ty masz pięć minut, czas, start.
Okej, generalnie to, to, co na wstępie muszę powiedzieć, to czuję się jak debil. Wydaje mi się, że jesteśmy na dziale damskim, bo jak wchodzi się do New Yorkera, to tu jest dział damski, a dopiero gdzieś dalej już męski, więc będę starała...
A ja ci tylko powiem, że tracisz czas. Masz tylko pięć minut.
Aha, no dobra.
Rozmiaru nie musisz wybierać, potem po to wrócimy.
To jest chyba jakaś spódniczka. Ja nie chcę spódniczki, ja bym chciała ubrać jakieś spodnie.
Cały czas prosto idź.
Bartek. Ja nie wiem w ogóle, co ja mam szukać. Ja nie wiem, gdzie ja jestem. Kapelusz? Dobra, biorę kapelusz. <laughs> Co się cieszysz? Co to jest?
No weź dla widza.
To są, to są chyba ten, staniki. Nie, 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 staniki mamy... Yy, Bartek.
No.
Strzegaj mnie. Stanik mamy na sobie, więc ja nie chcę stanika.
Ej, ale nie rób takiego rozpierdzielu, kobita.
Bo już się zaczynam stresować. To jest sukienka?
Mhm.
Nie, to jest bluzka.
Nie, to jest sukienka.
Pierniczy. Nie, ja chcę spodnie. Ja mam tylko kapelusz.
To mogę ci podpowiedzieć. W prawo, w prawo, w prawo masz spodnie. O.
To są spodnie? Spodnie.
Jakie drogie.
Mamy spodnie, mamy kapelusz, teraz jakaś bluzka. Gdzie są bluzki? Co pani robi?
Półtorej minuty.
O, a co to? O, dobra. Katana, będzie pasować mi ten jeans do siebie na pewno. I jeszcze bluzka pod to. Bartek, pomóż mi no. Chcę zwykły t-shirt.
Prosto, cały czas prosto. Podpowiedź. Nie, nie tak bardzo prosto, trochę w drugą prosto.
Nie złapię nikogo, nie dotknę? Szybko jakąś bluzkę. Dobra, biorę to. Nie wiem co mam. Mam kapelusz, to jest...
Masz kapelusz, ale nie masz butów.
No. Ej, no i co? Tutaj były bluzki. E, swetery, e, ładny, taki zimowy.
I...
Co ja mam, kurwa? Fajnie, no super, naprawdę jestem zadowolona.
Ja w sobie, ja jeszcze tak nie przyglądam się temu, co tutaj mam.
Ja jestem z twoich zadowolona ogólnie. Masz o wiele lepszy outfit niż ja.
Tak? <laughs> Masz lepszy.
Bartek, mam nadzieję, że lubisz chodzić na działkę. <laughs> Że lubisz działkowicza.
Dobra, idziemy się przebierać.
Go.
A ty masz torebkę, nie pomyślałam i masz buty. A ja zapomniałam.
Ej, fajne te spodnie, ciekawe.
Super outfit, no.
Topik maczuje z resztą, no bez kitu dlaczego?
Bardziej mi się podoba outfit Pauli.
Naprawdę? Mi twój, te
Naprawdę.
Nie.
spodnie są ciekawe.
Mi też się bardziej podoba outfit Pauli, także
No.
Serio?
punkt dla Pauli.
Jest taki bardziej...
No bardziej pasuje do siebie.
Pasuje do siebie.
W tej rundzie Bartek przygotował nam kilka losowych przedmiotów, które my z Paulą będziemy musiały odgadnąć i zapisać prawidłową odpowiedź na tych tabliczkach.
Oto wasz pierwszy przedmiot.
No ja już wiem.
Ja już też wiem.
W ogóle ja tutaj nie ma co sprawdzać, uważam. Instax.
Tak.
Tak jest.
Misiu, mam nadzieję, że kolejne przedmioty są bardziej skomplikowane.
A to jest... A, nie powiem, co to jest.
Już wiesz, co to jest, myślisz?
Tak.
To jest takie malutkie? Kurczę, to jest niby proste, ale nie. Mamy takie rzeczy w domu? No dobra, no wydaje mi się, że wiem, ale nie mam pewności.
Hm. Jak to się nazywa? <laughs>
To będzie głupie, co napiszę. Nie patrz.
Okej, moja odpowiedź trochę inna jest i teraz zaczęłam wątpić.
Krzyżak na magnes do magnetycznego <laughs> śrubokrętu.
Wiertełko. <laughs>
To był bit do wkrętarki po prostu.
No to wiertełko.
A.
No albo teoretycznie takie coś mogłoby być do śrubokręta.
No ja kojarzę, że są takie wymienne T T i wtedy to magnetycznie wkładasz, ale...
Czyli wiertełko!
A żadna z was nie ma punktu.
No jak to nie?
Proszę się nie kłócić. Dobra, Wiktoria, wystaw rękę, ale uważaj, bo możesz się ruszać.
Nie mów tak. Uuu, misiu.
Tymczasem ja z opaską na oczach. Uważaj, bo może się ruszać. O, misiu!
Okej, dobra. Ja wiem, co to jest. Ja wiem, co to jest. Czekaj, uważaj. Nie, czekaj, czekaj, uważaj. Tu łap. Trzymaj.
To się rusza? A, fu.
To jest też proste.
To jest ciekawe. Marchew.
Marchewka.
Tak, zgadza się, to była marchewka.
No i fajnie, proste. Bartek, daj coś trudnego.
Proszę, Wiktoria.
Yy, to jest włochate. Co to jest? To nie są moje stringi?
A twoje stringi są włochate?
Ej, dobra. Ja wiem, co to jest. Paula też będzie wiedzieć, co to jest.
O.
Masz. Ja wiem, co.
A, wiem, co to jest.
Proste.
Serio?
Aha.
No, podwiązka.
Podwiązka.
Ja pierdzielę, ja bym tego nie zgadł za Chiny. Dobra, widzowie, bonusowa runda, no teraz je zagnę na pewno.
Hmm.
Teraz was mam.
O fuj, co to jest?
No ja nie chcę tego dotykać.
Eee, co to za maść?
Co ty jej dałeś? Co my mamy z jakąś mazią?
Nie wiem.
To ma jakieś przyciski tu.
No właśnie te przyciski, co to jest? I to aż tyle?
E, fu, coś się wylało z tego.
No fuj, ja nie wiem, co to jest. Oby to była woda, Bartek.
Ja wiem, co to jest! To by się zgadzało.
Oddawać już.
Nie mam pojęcia, co to jest.
Co masz napisane?
Słuchawka prysznicowa. To taka końcówka co do prysznica.
Tak jest. <laughs>
Bo mi, jak mi się skojarzyło właśnie z tym, że jest woda i ma te takie gumowe wypustki, no.
Wypust... No.
No nic, w takim razie tą konkurencję wygrywa Wiktoria.
W tej rundzie wyręczę Wiktorię i powiem wam, co będziemy robić. No więc tak jak już się możecie domyślać, będziemy się malować. Oczywiście z zasłoniętymi oczami. Jedna będzie miała zasłonięte oczy i będzie musiała trafić w usta tej drugiej. I oczywiście wygrywa ta, która będzie miała ładniej pomalowane usta. Kiedy mama każe zabrać brata z domu, <laughs> brat z domu.
No dobra, moi drodzy, zobaczymy w takim razie, czy jestem tak dobrą makijażystką, jaką jestem, bo oczywiście jestem. Nie będę sobie pomagała drugą ręką. Paula, jeżeli włożę ci pomadkę w oko, nie przepraszam. Usta masz pewnie gdzieś tu. No nie śmiej się, bo ci włożę do buzi.
Śmieję się z zaciśniętymi zębami.
Może ich chuchni, to cię może zobaczy, skąd leci.
Tak.
Lecimy podejście numer dwa. To usta?
Śliczny, Wiktorcia, śliczny.
Ale dobra, jestem na ustach. Zamknij twarz, bo jestem na ustach, czuję, bo poczułam zęby.
No widzowie, właśnie trwają przygotowania do nowego filmu Joker.
Tak właśnie prezentują się usta wykonane przez profesjonalną makijażystkę Focia Makeup. Widzicie tą <laughs> imitację tych łuków Kupidyna? Generalnie wszystko jest prawie na swoim miejscu.
No dobra, to co? Zmiana.
Zemsta będzie słodka.
Gdzie ona jest? W ogóle?
Wyżej, bo nie na bluzkę! Nie, więcej nałóż, no za mało.
Działać. Proszę się nie śmiać, bo mi nierówno wyjdą.
No, delikatnie nierówno.
No to się nie śmiej.
To, to, to prawda.
Dobra, wydaje mi się, że werdykt już mam podjęty.
Chyba tak. Chyba już e, zrobiłam.
Ale ja nie uwierzę, że ty to zrobiłeś niechcący. Nie uwierzę, że to zrobiłeś to niechcący.
Ty pomyliłaś podbródek z ustami?
No wiesz, czułam oddech gdzieś w tej okolicy, więc...
Ale nie naprawdę, Paula?
No nie, no niby. No tak.
No, także widzowie, moje usta są pięknie pomalowane.
No dobra, wydaje mi się, że tutaj werdykt jest dosyć prosty, no i tą rundę wygrywa Wiktoria. <laughs>
Przykro mi, Paula, ale rywalizacja była zacięta. Poprawiłyśmy już nasz makijaż i podliczyłyśmy punkty i wychodzi na to, że w sumie jest remis.
Tak.
Także obie spisałyśmy się w naszych zadaniach bardzo dobrze. Co do nagrody, nie spodziewałam się, że będzie remis, także myślę, że obie będziemy zadowolone z takiej nagrody jak pizza.
Uuu, tak.
Obie jesteśmy już w sumie głodne, nagrywamy to już sporo czasu, także taka pizza nam się należy.
No.
Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, a my widzimy się niebawem. Pa, pa!
Pa!